Cześć, witam wszystkich ponownie. Przed złożeniem tego silnika do końca chciałem Wam pokazać dystrybucję oleju w środku tego silnika w skrzyni korbowej i później od góry. W tym celu podłączyłem tu taką pompę elektryczną. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Także będzie ciekawy odcinek dzisiaj, zobaczcie. Złożeniem tego silnika chciałem Wam pokazać, jak tu olej się dystrybuuje w, w, wokół tego, tego silnika w środku. Także pokażę Wam, jak tutaj to podłączyłem. Mam tu podłączoną pompę, która wytwarza cztery bary. To jest pompa paliwowa, ale powinna olej też przetłoczyć. Tu mam taki zwykły wyłącznik, akumulator i tutaj mam ssanie oleju do tej pompy. Sobie tutaj idzie. Więc zobaczymy, jeżeli uruchomię tą pompę, zobaczymy, czy będzie tu jakiś, jakiś wypływ na tych częściach. Także zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Włączam pompkę. Coś idzie. O, coś zwolniło teraz. Tu mam zaślepione, żeby nie wypluło oleju. Zobaczymy, czy coś tu pójdzie. Na razie nic nie widać. Chyba za słaba ta pompa jest, albo za słaby akumulator. Wydaje mi się, że za słaby akumulator. Ponieważ ten akumulator jest słaby, ale też musiałem rozcieńczyć yy, olej z dieslem. Tutaj taką mam niewielką miksturę, zobaczcie, bo inaczej to nie pójdzie. I teraz zobaczymy, czy to przejdzie. Zobaczymy. Włączam. Zobaczymy, czy coś tu się pokaże. O, coś idzie, zobaczcie. Zobaczcie sobie, jak koło wałka rozrządu tu przepuszcza. Widzicie? Wałek tutaj za bardzo puszcza olej. Tak jak myślałem, za duży, za duży luz jest między wałkiem a, yy, a obudową. Dlatego ten silnik ma tak, tak słabe ciśnienie tutaj. Zobaczcie sobie. Ale tutaj też napluło z tych z korbowodów. Zobaczymy, czy coś będzie widać jeszcze. Raz włączę.
Coś tu pryska. Ale co? Dalej pryska tutaj z tego, z wałka rozrządu. To też jest dobry sposób sprawdzenia, gdzie mamy nieszczelności. No, ten wałek tutaj puszcza niestety ciśnienie. Także obudowa jest do regeneracji, wałek do wymiany. Ale na razie tego nie będę robił, bo nie wiadomo, czy ten silnik, jak on będzie, jak on długo wytrzyma, tak czy tak. Więc zostawiam to tak, jak jest. Przynajmniej się troszkę umył ten silnik. Będę musiał teraz spuścić to tutaj z filtra yy, odśrodkowego. Będzie trochę czystsze. No, także, także widzimy, gdzie jest problem w tym silniku. Tak myślałem. Więc panowie i panie, nie udało się jakoś tak szczegółowo pokazać dystrybucji tego oleju wokół tego silnika. Z tego względu, że raz przepuszcza tutaj na tym wałku rozrządu, a drugie ten roztwór jest za rzadki troszeczkę i ta pompa za słaba, jeżeli by miała po prostu sam olej pompować. Także to był taki filmik tylko, żeby Wam pokazać, jak to, jak to wszystko tutaj, tutaj wygląda. A w, po poskładaniu tego silnika, co nastąpi chyba w tym tygodniu, i uruchomieniu, <clears throat> sklecę cały film z, z tuningu tego silnika. Oczywiście to jest domowy tuning, taki amatorski. Mam nadzieję, że to jakoś będzie działać i że korba nie wyjdzie bokiem, jak to niektórzy mówią, albo nie wystawi nogi. Także może w ten weekend będzie już gotowy film. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście wciśnij sobie ten dzwoneczek, to Was YouTube powiadomi, jak ten film się pojawi. A na dziś to wszystko. Do zobaczenia niedługo. Cześć.